Siemanko wam w kolejnym odcinku Przygody na Margonem Eventy, questy i tym podobne. W dzisiejszym odcinku zrobiłem sobie questa. Chłopcy też lubią wyróżnić coś tam dalej. Dobrze, więc teraz udajemy się na brzeg jakiś. No więc udajemy się na brzeg. Gdzieś tutaj na pewno. Więc idziemy tam. Dobra. Chyba będziemy musieli przejść na drugą stronę. No przełaź. Dobra, więc idziemy. To jest krótki quest, no i fajny nawet. Fajna nagroda jest za niego, więc warto zrobić. Dobrze, więc tutaj jest brzeg jakiś, więc pogadamy sobie z nim. Więc gdzie mamy iść? Dobra. Wianek mówi tak. Dobra, źle poszedłem. Mam iść na korty 11:34. Dobrze, więc nie no, złą stroną idę. Dobra, więc idziemy tam teraz. Muszę zawrócić. Musimy wyłowić chyba takie coś. Chyba, nie wiem. Ale idziemy na te kordy, które mówiłem. Dobra. Wyłaź z tej rzeki. Dobra. Teraz pewnie będziemy musieli iść gdzieś tutaj. Lub tutaj gdzieś, nie wiem. Ale zaraz zobaczymy. Dobra, to jest tutaj jednak. Dobra, gadamy sobie z tym. No i dobra, i teraz musimy poczekać. Czekaj. No i teraz musimy poczekać 5 minut. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, wyłowiłem ten nie wiem, co to jest, ale wyłowiłem coś. I chyba teraz musimy się udać do tego kolesia, skąd wzięliśmy questa, więc pójdę z nim pogadać. Może coś z tego będzie. O, mam, dobra. I wziął nam go i teraz co będzie dalej? Możesz zacząć misję. Dobra.
Chyba to ognisko. Dobra, więc ruszamy. Jedno, ja zrobię 50 najlepiej, bo wtedy jest lepsza nagroda chyba. Dobra, drugie. Tutaj zrobię cięcie, no bo to będzie bez sensu, jak tak będę sobie biegał. Więc widzimy się za chwilę. Dobrze, zrobiliśmy 50 okrążeń. Dobra, teraz musimy wrócić do niego i gadamy sobie z nim. No i dostaliśmy 10 punktów honoru, 330k złota, ileś tam doświadczenia. No i jest taki talizman, no bardzo fajny, no ale szkoda, bo tylko jeszcze parę dni będzie. No trudno, to by było na tyle co do dzisiejszego odcinka, więc to by było na wszystko, na razie.